Dobra, na razie narożnik nasz wygląda tak. Kupiliśmy deskę pleśniową. Zobaczcie, przykręciliśmy ją tu na wkręty, żeby ten ładny łuk sobie zrobić. Są dwa, tu są dwa, tu są jeszcze dwa. Wygląda to tak. Daliśmy tu teraz piankę montażową, żeby to się przykleiło. Potem tu będziemy wypełniać pianką montażową, złapiemy dwie dechy po dwóch stronach i taki będzie łuk. Potem jak zrobimy ten łuk, to zrobimy po prostu kopiuj wklej tego tu i zobaczymy, jak to wyjdzie. Tu mam Big Baga na dworzu, żeby nie było. Tam się zbiera. No i trochę pod podłogę daliśmy, bo tu wylewka będzie szła. Także tak się prezentuje na dzień dzisiejszy ten łuk i mamy zamiar go zrobić pięknie. Tynki odpadają, to jest trochę szersze, żeby sobie jeszcze tą ścianę zatynkować, tą za nią. I zobaczymy, jak to wyjdzie, co uważacie? No i będzie to cały łuk zrobiony z pianki, no i tu jest deska, żeby po prostu tej pianki nie wgnieść. Także po efekt końcowy zapraszam obserwować TikToka, będą całe odcinki na YouTubie, jak się tworzy takie cudeńka. Także będzie sztos chyba, widzicie, jak to ładnie wygląda? Patrzcie, taki łuk będzie do salonu, będzie sztosik. Pozdrawiam, elo.